Moi drodzy, jesteśmy u progu wiosny, czasu, który normalnie przynosi do naszych serc radość. Jesteśmy w trakcie Wielkiego Postu, czasu, który jest momentem refleksji i przygotowania do świąt Wielkiej Nocy. A w tych dwóch doświadczeniach dochodzi jeszcze to trzecie. Niepokój, lęk i strach związane z sytuacją epidemiczną, która rozwija się w naszym kraju. Są obok nas osoby, które są szczególnie zagrożone. Są osoby, które potrzebują pomocy. I tym osobom w pierwszej kolejności na przykład my, Łódzka Caritas, staramy się pomagać. Niestety zgodnie z zaleceniami wczoraj byłem zmuszony zamknąć 4 nasze placówki na 2 tygodnie. I są to placówki, które na co dzień pracują z dziećmi i z seniorami. Te osoby muszą pozostać w domach. Pracujemy dalej wraz z pracownikami i wolontariuszami. W zakresie możliwym i dopuszczalnym chcemy przyjść z pomocą tym, którzy tej pomocy jeszcze potrzebują. Dlatego nasz punkt pomocy charytatywnej, jak również kuchnia społeczna działają bez zmian. Bardzo dziękuję Wam za już oferowaną pomoc. Dotarły do nas głosy, zapytania, czy można się w coś włączyć, czy można towarzyszyć, jak pomóc w tej niezwykle wyjątkowej sytuacji. Na ten moment za tę ofertę dziękujemy. Takiej pomocy na razie nie przewidujemy tutaj w siedzibie. Ale mam do Was gorącą prośbę. Troszcząc się o samych siebie i widząc jednocześnie innych, którzy są w potrzebie, rozejrzyjcie się w najbliższym otoczeniu, bo z pewnością ta pomoc będzie potrzebna być może sąsiadowi, komuś, kto mieszka całkiem niedaleko od Was. O taką pomoc, o takie zaangażowanie bardzo gorąco Was proszę. Niech to będzie wyraz naszej prawdziwej miłości bliźniego. Niech to będzie wyraz naszego zatroskania, a także dar serca na ten czas Wielkiego Postu dla tych, którzy czują się niepewni, czują się zagrożeni i oczekują może czasami naszego wsparcia. Sam przekonałem się na własnej skórze, że dobra rozmowa, wyjaśnienie pewnych kwestii przynosi już bardzo dobre efekty, a z niej może wynikać bardzo konkretna potrzeba, na którą Wy możecie w swoim otoczeniu odpowiedzieć. Rozejrzyjmy się wokół siebie i będąc wrażliwymi na własne potrzeby, dbając o siebie w pierwszej kolejności, pamiętajmy o tych, którzy są zaraz kawałek dalej, być może za ścianą. Jeśli pojawi się taka potrzeba, jeśli będziemy chcieli zorganizować i będziemy mogli zorganizować jakieś konkretne działanie, do którego będzie można zaprosić wolontariuszy, na pewno zwrócę się do Was z takim apelem i wiem, że ten apel nie pozostanie bez echa. Tymczasem patrzmy jednak z nadzieją, Bo wiosna i zbliżająca się Wielkanoc to czas, kiedy Chrystus zwycięża. I zwycięży także to, co jest źródłem naszego lęku.